Elo, elo, witajcie na kanale Survivalowe Ciekawostki. Chciałem dla was dzisiaj nagrać kolejną część y, rozwoju mojej muchołówki. I tak, na wstępie mówię, zostawcie lajka i subskrypcję z dzwoneczkiem i piszcie w komentarzach, czy, czy chcecie y, serię z, z rozwoju mojej muchołówki, bo moim zdaniem to będzie ciekawa o, seria. I tak o, no, od razu przejdźmy już do rzeczy z, związane z muchołówką. Najpierw pokażę wam, co się stało z nią no od wczoraj, bo nagrałem filmik ostatni wczoraj, więc za dużo się nie podziało. Czekajcie, ostrość. Mogę złapać ostrości. Okej. Nic się nie zmieniło takiego. Oprócz tam, gdzie były muchy. No tak oto wygląda. O, no i trochę dałem im tu wody. Tutaj, ale to dali już na początku. No widać, że jest mokra, się świeci. I dałem tutaj, tak jak pisało w instrukcji dodanej w opakowaniu, które kupiłem. Jest tako roślinowa dożercze. No i tutaj macie mm, nazwę sklepu, w którym kupiłem. No i tutaj wszystko piszę o tych roślinach i w ogóle jak je karmić. Różne muchołówki. Tutaj co jedzą na przykład. O, co jedzą? Muchy, pająki i osy. Tak, to jest osa. No i tak, takie rzeczy jedzą. Tak, taka muchołówka jest, takie rzeczy. No i też od razu wam pokażę, co się stało z tą muchą, która tu była. Czekajcie. Może podjaśnię, będzie widzieć. Ostrość. Nie mogę złapać ostrości, ale mów... No bo to mnie raczej nie złapie. Sorry za to yy, <laughs> rzucanie jakby aparatem, ale tutaj może... Okej, dobra. No i tą muchę po prostu bardziej ścisło i tam mi się wydaje, że jeszcze do jutra powinna być strawiona przez kwas, który, które wytwarzają te... O, tutaj mam do pokazywania te główki. I w środku wytwarza kwas, który tam zżera te wszystkie. Te muchy tutaj, o, co są w środku. Zżera tą muchę i zabiera te wszystkie wartości odżywcze, te białko i w ogóle co tam potrzebuje. No i tą muchę, chyba, tak mi się wydaje, że szkielet po prostu będzie zostawał i go trzeba będzie wyrzucić, ale nie wiem. No i tak o, tu jest mucha, ta największa, tu jest mniejsza i Gdzieś jeszcze jest mucha, ale już nie pamiętam gdzie. No tak o. I zobaczcie, tutaj mam już taki rozwinięty, ale młody jeszcze. Taką główkę. O. Dzisiaj telefon nie może strasznie mi złapać. O, tą główkę, którą widzicie teraz, tą o, o, tą główkę już jest taka młoda, jest młoda jeszcze, ale już jak widać ma małe ząbki. No i tak o. Już chyba wam o wszystkim powiedziałem, co miałem. To będą tak, takie krótkie odcinki. Tak, może jeszcze, jak, jak ktoś chce poradniki do tego, to mogę się pytajcie, ja może coś tam będę wiedział. Dobra, no to cześć. Czekajcie na kolejny odcinek. Elo.